Witam Was na kolejnym filmiku z terrarystyki. Dzisiaj będziemy robić pojemnik dla gekonów płaczących. Kolega je kupił na giełdzie i mam im poprosił mnie, żeby mi zrobił, to im zrobię. Kurczę, to mam torf taki, że aż wióry. No ale cóż, musi taki być, bo innego nie mam. Zaraz go chwilę zwilżę także. Mam trochę czasu teraz, no to szybko zrobię. No. Sypniemy trochę Jungle Eartha, czy co to tam jest? Nie przeczytałem, ale fajnie wygląda to. Na bogato. No, wy nie widzicie to tak. Tutaj jakąś tubę kolega kupił. Cyk. Patyczek. No i myślę, że jeszcze trochę porostu temu dam. Tylko od siebie i o, na przykład tutaj jeszcze trochę. Tak, żeby dawało złudzenie, że wystaje. To będzie szybki odcinek. Nagram go pewnie na jakiś zapas. To tak raz, dwa. No. Tu porosty to. Po prostu jakoś o tak. Tak. I tu. Żeby tu było. Przepraszam, pewnie słychać jakieś krzyki z tyłu, ale niestety się do siostry przyszła koleżanka i tak jakoś. Dobra, no tyle. Teraz już odstawiamy. Dobra, zrzucimy je. Wrzucimy je teraz. Na razie dziurek nie ma w tym, ale zrobimy po odcinku, żeby po prostu już na odcinku wszystko było widać. Tak samo zrobiłem z olbrzymim. O, proszę. Kurczę. Tak mi po prostu będzie łatwiej. Tylko się przyzwyczaiłem do tych pesek. No dobra. Kurczę, uciekaj. Nie mam czasu się bawić. No jest pierwszy. No i jeszcze drugi, no po dwa kupił.
Zostaw, Maciek, zostaw. Dobra, szybko im zwilżymy jeszcze. I to by było na tyle. Efekt końcowy prezentuje się tak. Taki szybki filmik, myślę, że w miarę fajny. Gekony płaczące. Rzadko gady są na moim kanale, także no. To było na tyle. Do usłyszenia. Ja idę nagrywać więcej filmików.